Dzień dobry, cześć kochani, witajcie na moim kanale. Ale się stęskniłam za wami, nie macie nawet pojęcia. Ja was bardzo przepraszam, że tak długo filmu nie było, ale wyniknęły pewne komplikacje. Ale nieważne, ważne, że już jestem i że mogę znowu nagrywać i mogę montować, bo jest nowy laptopik, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. I tak, i będę wró- mogła wrócić do regularnego nagrywania, bo strasznie, strasznie za tym tęsknię. I słuchajcie, jak już widzicie dzisiaj po tytule, co będzie. Och, jak ja czekałam strasznie długo na to, żeby nagrać ten filmik, nawet nie macie pojęcia. Po prostu jestem dzisiaj przygotowana, słuchajcie, mam koszulkę z Ateez. Nie wiem, czy będzie widać. Jest koszulka z Ateez? Jest, więc będzie filmik o Ateez. Mm, nie mogę się doczekać i od razu bardzo Was przepraszam, ale ja jeśli chodzi o Ateez, to zachowuję się troszkę nienormalnie. Jestem nadpobudliwa, jeśli chodzi o Ateez. I ten film, tak, może zawierać dużo achów, ochów, zachwytów, e, więc tak, zapraszam Was bardzo na filmik. Będzie to filmik głównie o Ateez, ale pokażę Wam też kilka kart, bo moja kolekcja Ateez jest dosyć spora, jeśli chodzi o karty, natomiast kolekcja B T S, jeśli chodzi o karty, jest, no powiedzmy sobie szczerze, marna, ponieważ mam tak naprawdę, nie wiem, um, osiemnaście tych kart, tak mi się wydaje, że tak około plus minus osiemnaście, szesnaście, coś ten deseń. Natomiast kart z Ateez nie wiem ile mam, nie liczyłam, ale to słuchajcie, zaraz zobaczycie wszystko, bo ja mam nadzieję, że ten filmik będzie super i że Wam się spodoba i że będziecie chcieli więcej tych filmików, bo mam też karty Twice i mam też karty innych zespołów i mojego ulubionego solisty, więc może jak się ten filmik Wam się spodoba, to i o Twice, i o moim Donghanie nagram też osobny filmik, bo myślę, że ten filmik będzie długi, bo jak będę Wam wszystko tłumaczyła, jeśli chodzi o karty Ateez, jak je mniej więcej zbierać, ja też od razu mówię, że nie jestem ekspertem. E, ja zaczęłam karty Ateez zbierać e, w listopadzie zeszłego roku. E, no i idzie mi to dosyć opornie. Zresztą zaraz wszystkiego się dowiecie, bo będę Wam pokazywała te karty i przy okazji Wam mówiła, jak je kupiłam, gdzie je kupiłam, ale też Wam nie będę mówiła cen, bo powiem Wam szczerze, że każda karta ma inną cenę w zależności od danego członka zespołu.
No. Okej. To myślę, że lecimy. Już nie będę przedłużała wstępu, bo jestem strasznie podekscytowana. Bardzo, bardzo chciałam Wam pokazać te karty, bo są prześliczne. Także zaczynajmy. <laughs> Więc segregator z zewnątrz prezentuje się tak, jak widzicie, i możemy go otworzyć. I w środeczku mamy karty. I tak, pierwszy oczywiście album jest Treasure Episode one, Zero, All to Zero. Ja sobie takie małe <laughs> karteczki porobiłam po prostu, żeby było mi lepiej, żebym mogła dobrze zapamiętać tytuły albumów, bo jak zwykle mam z tym problem. E, I tak, jak widzicie, pierwszą stronę, w sensie pierwszy album, e, nie mam kompletnych wszystkich kart. E, Sana mam już kupionego i on do mnie jedzie, ale kiedy przyjedzie, to <laughs> niestety nie wiem, bo teraz przez to wszystko wiadomo, co się dzieje. I Wooyounga e, mam do kupienia i tutaj historia jakby z tymi kartami <laughs> jest taka, że w ogóle z pierwszego albumu jest mega ciężko dostać. Ja dopiero niedawno y, kupiłam sobie Mingiego i Seonghwę, y, a tak to miałam tylko tutaj tych czterech. No i y, Hongjoonga y, kupiłam sobie też jakiś czas temu, do mnie przyjechał, bo jakby dostałam um, w albumie dostałam y, Yunho. No i <laughs> miałam takiego biednego jednego Yunho, a resztę musiałam sobie już dokupić. Oczywiście jeszcze kartę grupową miałam i Yunho. A tak to wszystko musiałam sobie dokupić. E, I słuchajcie, z kartami ogólnie Sana i Wooyounga jest taki problem, <laughs> że jakby ciężko jest je dostać, a już jak są dostępne, to po prostu ludzie chcą za nie takie pieniądze, że to jest po prostu nienormalne, bo powiem Wam szczerze, że e, choćbym nie wiem jak kochała dany zespół i danego artystę, to nie wydałabym pięćset złotych za jedną kartę z nim, więc tak, Sana i tak kupiłam bardzo drogo, uważam, że to troszkę za drogo, ale no trudno, jak będę już miała całą kolekcję, to wtedy będę mogła odetchnąć z ulgą. Dobra, lecimy dalej. Mamy następny albumik i to jest Treasure Episode two zero two one. No i tutaj jak widzicie mam wszystkich skompletowanych. E, mam nadzieję też, że dobrze wszystko widzicie, bo powiem Wam szczerze, że strasznie ciężko było mi tutaj wszystko ustawić i ułożyć, e, bo ciągle coś mi nie pasowało i to jest trzecie ułożenie, jakie po prostu, w jakim nagrywam ten filmik. E, tak, no i jak widzicie też z tyłu te karty się układają właśnie w takie, um, taki kompas. O, także lecimy dalej i tutaj mamy trzeci album i to jest Treasure Episode three i to jest Wave. I tutaj nie mam, nie mam Wooyounga i Mingiego, natomiast są już w drodze, <laughs> lecą do mnie. Mam nadzieję, że niedługo przyjadą, będę mogła sobie ich tutaj włożyć. Ok.
Dalej. Dalej mamy Treasure Episode trzy i Wave i to jest, e, to jest My Music Taste i to są karty takie specjalne, e, które mm, dostawało się, gdy składało się preorder na płyty właśnie na stronie My Music Taste. I ja nie miałam <laughs> żadnej z tych kart, ponieważ wtedy jeszcze nie wiedziałam, że takie coś jak My Music Taste i preordery albumów Ateez na My Music Taste istnieją, więc wszystkie karty sobie musiałam dokupić. I tak, tutaj mam troszkę kiepsko, ponieważ mam właściwie tylko Jongho, Wooyounga i Mingiego. Yeosanga kupiłam sobie kilka dni temu. Natomiast jak widzicie, Yunho, Seonghwa, Hongjoong i San są do kupienia. Tak, lecimy dalej. Tutaj mam Treasure, też Episode trzy i Illusion, ponieważ już jakby Treasure, ta, ten Episode trzy, on dzieli się jakby już na dwie płyty, bo pierwsze dwie płyty są pojedyncze, pojedyncze, natomiast już ym, wersja trzecia jest podwójna i mamy właśnie Wave i mamy Illusion. I tutaj mam wszystko skompletowane i to są chyba moje ulubione um, karty. Tak mi się wydaje. Nie dość, że na różowym tle, to jeszcze jakby piosenka, kocham w ogóle tę piosenkę, kocham w ogóle Illusion, kocham Hongjoonga w tej piosence, cudownie rapuje. E, no, więc tak one wyglądają. Mhm, przecudowne. I dalej lecimy. I tutaj mamy też Illusion, ale też tą właśnie wersję My Music Taste, czyli tą specjalną. No i tutaj mam tylko trzech. <laughs> Mam tylko Seonghwę, mam Hongjoonga i Yeosanga, a reszta jest do kupienia i mam nadzieję, że niedługo mi się to uda, ale na razie muszę się wstrzymać, bo poczty źle działają, więc tak. I tutaj przechodzimy dalej i to jest Treasure Episode Fin All to Action i to jest taka e, pierwsza edycja taka urodzinowa i powiem wam szczerze, że uwielbiam te karty, <laughs> bo oni tutaj wszyscy wyglądają jak na takich zdjęciach właśnie do paszportu, do legitymacji, do jakiegoś dokumentu i one są po prostu przecudne. Yy, mają taki swój urok, uwielbiam je. <laughs> Są prześliczne. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mam wszystkich, jak widzicie, wszystkich mam. I lecimy dalej i, e, a, i tutaj jeszcze są bobaski. Niestety bobasków, z bobasków mam tylko Hongjoonga, takiego słodziaczka, zobaczcie tutaj. E, natomiast kupione mam, bardzo mam dużo kupionych. Mam kupionych właściwie wszystkich oprócz Sana. Tak jak mówiłam, San jest po prostu cholernie ciężki do dostania. Tak, bo San podoba się wszystkim dziewczynom, <laughs> więc jest bardzo drogi i bardzo ciężko się go kupuje. E, dobra, e, lecimy dalej.
Tutaj mam, e, tak, e, Treasure Episode Fin i to jest All to Action wersja Z. I to jest wersja czarna, nie, biała, przepraszam. To jest wersja biała i tutaj brakuje mi Sana oczywiście, Wooyounga oczywiście, e, Yeosa-, Yeosanga mam, e, kupionego. Także tak to widzicie, tak to wygląda. W ogóle tutaj ten Hongjoong jest taki słodziaśny, o ten słodziak. Dobrze, lecimy dalej. A, to tutaj to jest marniutko, ponieważ mam tylko kartę specjalną. Tak. <laughs> I to jest to samo, tylko to jest właśnie też ta wersja My Music Taste, ta specjalna, gdzie można było sobie zamówić preorder i były dodatkowe karty. Ale jak widzicie, tutaj mam kupionego Jongho i Hongjoonga, no bo oczywiście e, musiałam kupić do Hongjoonga, chciałabym jakby w każdej wersji, to jest mój priorytet, jeśli chodzi o karty. Jak tylko widzę jakąś kartę Hongjoonga, no to ona musi być moja i, i muszę ją mieć. Dobra, lecimy dalej. I tutaj jest ten sam albumik, tylko że wersja czarna, wersja A. No i tutaj też jest marniutko. Y, tutaj mam Seonghwa, mam, y, Yeosanga i Jongho, Jongho. Natomiast, y, mam Hongjoonga, mam kupionego i mam kupionego Wooyounga. Także słuchajcie, jak widzę Wooyounga, to od razu go biorę, bo mówię, potem może już nie być. O, dobrze, lecimy dalej. I tutaj jest ta sama jakby wersja, tutaj nie mam nic, jak widzicie. <laughs> Nie mam nic z tej wersji, tylko że to jest wersja też właśnie czarna. Tak jak tutaj widzicie, tylko ta specjalna z My Music Taste. I tutaj nie mam nic. Tutaj mam w ogóle jakiegoś kupionego, tak, mam kupionego Jongho, a reszty nie mam, <laughs> ale kupię na pewno kiedyś. Dobrze, i teraz przechodzimy do najnowszego albumu Ateez, czyli do tego niebieskiego albumu Answer. I, e, tutaj właściwie mam praktycznie wszystkich, ponieważ, e, no jakoś tak mi się udało ich uzbierać. E, mam kupionego, e, Yun-, Yunho i Jongho, więc, e, też niedługo do mnie przyjadą. I z następnej, a i tutaj jest wersja specjalna, też właśnie z My Music Taste. E, no i tutaj mam tylko i wyłącznie Mingiego, pozostałych mam do kupienia. Nie, mam kupionego Hongjoonga i, e, Jong, Jongho, a resztę będę sobie kupować kiedyś. Dobrze, lecimy dalej i mamy tak, e, Answer i to jest, to jest wersja czerwona. I tutaj właściwie mam kupionego już Yunho i, e, Wooyounga, tylko czekam, aż do mnie przyjadą. <laughs> No ale karty są śliczne i w ogóle ten Honiu cudowny. Hongjoong cudowny.
Przecudowny. I tutaj mam e, też wersję właśnie taką, tą czerwoną, tylko że tą specjalną z My Music Taste, preorderów. I mam Hongjoonga, śliczny Hongjoong. No i tutaj jest, jeszcze mam oczywiście Yunho, no i kupionego mam e, Jongho, ale też nie wiem, kiedy do mnie przyjdzie. I następnie wkraczamy już w takie karty, które no, są kartami takimi dosyć specjalnymi i już są niestety troszkę droższe niż takie normalne karty. I tutaj są karty z KCONu, z Japonii z dwa tysiące dziewiętnastego roku. I jak widzicie, <laughs> mam tylko Hongjoonga. Ale słuchajcie, bardzo bym chciała, w ogóle moim priorytetem, jeśli chodzi w ogóle o zbieranie kart, to jest właśnie Hongjoong, Seonghwa, Yunho i Jongho. Eee, tych najbardziej bym chciała, ale no wiadomo, że chciałabym odbierać sobie wszystkich. Także no tutaj mam tylko Honia, niestety. I lecimy dalej. E, I tutaj są też specjalne karty i to są karty z Treasure Cafe. No i jak widzicie, mam też tylko Hongjoonga. I w ogóle Hongjoonga odkupiłam od takiej przemiłej dziewczyny na Facebooku. Um, naprawdę za <laughs> małe pieniądze, ponieważ za tą kartę dałam czterdzieści złotych, gdzie ona normalnie chodzi po sto, sto dwadzieścia widziałam. Więc bardzo się cieszyłam, cieszę, że udało mi się kupić właśnie tego Hongjoonga z Treasure Cafe. Natomiast reszty nie mam. No a tak jak mówiłam, właśnie chciałabym Seonghwa, Yunho i Jongho sobie jeszcze najbardziej uzbierać, a resztę może kiedyś, jak mi się uda. No dobrze, to tutaj <laughs> mam broadcasty, ale tutaj no nie mam ich, więc nie wiem, czy Wam będę mówiła. Może Wam po prostu tylko pokażę na ekranie, które bardzo bym chciała mieć te broadcasty. Z, z pierwszych właśnie, z pierwszych er, jeśli chodzi o właśnie osiemdziesiąt, no i najbardziej zależy mi na tych hongjoongowych broadcastach. Lecimy dalej i tutaj mam też takie broadcasty. Broadcasty to są takie dosyć rzadkie karty, które um, są z różnych występów, nie wiem, jak to dokładnie Wam nazwać, ale no one są z różnych występów i one są rzadkie i one są drogie. No i niestety po prostu, wiecie, czasem cena jednej karty no jest tak duża, że po prostu stwierdzam, że nie warto. No ale tutaj bardzo bym chciała mieć właśnie karty, mm, oczywiście Honia, ale też myślałam właśnie o kartach z Answer, bo są prześliczne, właśnie z tej najnowszej ery, właśnie karty Yunho, Seonghwa, ym, Hongjoong, Hongjoonga, bo karta z Answer jest prześliczna i Jongho. Tutaj Wam gdzieś na ekranie pokażę te karty, bo naprawdę są przecudowne, przepiękne i <laughs> bardzo bym je chciała, marzę o nich. Dobrze, lecimy dalej i słuchajcie, zbliżamy się do końca, ponieważ tutaj mamy już japońskie wersje kart. I to jest Treasure Episode Extra i to jest Shift, Shift the Map, I wers-, wersja A. I tutaj mam też Honia, <laughs> jak widzicie, Hongjoonga mam i pozostałych nie mam. E, może kiedyś mi się uda resztę uzbierać. O, tutaj mam też puste, ale też bym bardzo chciała mieć karty właśnie z wersji Z japońskiej. E, I dalej lecimy i tutaj mamy drugą płytę japońską i mamy tutaj Treasure Episode Map to Answer i wersja Z. I tutaj mam y, tylko i wyłącznie Hongjoonga. Tak, mam tylko jego. I następna wersja to jest to samo, tylko wersja A i tutaj <laughs> nikogo nie mam. Oczywiście może kiedyś dokupię sobie właśnie Hongjoonga i resztę, ale poczekamy. Poczekamy, bo niestety japońskie karty są dosyć drogie. E, no i tutaj już ostatnia jest karta, moje karty ostatnie z Season's Greetings, z Ateez. No i jak widzicie, tutaj są wszyscy poukładani i tak to wygląda. I jeśli chodzi o karty Ateez, to jest wszystko. Teraz e, myślę, że pokażę Wam karty z B T S, <laughs> ale ich nie jest dużo i nie mam ich tak ładnie poukładanych jak Ateez, no bo mam ich naprawdę mało. Ok, lecimy. Przechodzimy teraz do kart B T S i tutaj jak widzicie nie mam ich dużo, mam grupową kartę, grupową kartę z, z Dark and Wild i Jimina właśnie z Dark and Wild. Ja się tak cieszyłam, że dostałam tutaj Jimina z Dark and Wild, po prostu nawet nie macie pojęcia. E, natomiast tutaj lecimy i tutaj mamy You Never Walk Alone i mam Jimina i Namjoona. E, tutaj mam Tear, tak? Dobrze pamiętam? Tak, e, Tear i to jest Suga, tutaj mamy J-Hope'a, Namjoona i Jimina. E, i to są wszystko właśnie z Love Yourself. I dalej lecimy. I tutaj ja sobie muszę podglądać, bo ja nie <laughs> pamiętam. Tak, tutaj mamy trzy karty też właśnie z Love Yourself, Namjoon, Jimin, Namjoon. I jak widzicie, ym, bardzo chciałabym zbierać karty z Namjoonem i bardzo bym chciała zbierać karty z Jiminem, ponieważ Jimin jest moim biasem, natomiast ym, Nam, Namjoon jest moim <laughs> wreckerem i chciałabym po prostu mieć ich karty najbardziej, więc wymieniam się. Ogólnie miałam tych kart więcej, no ale część oddałam koleżankom, na przykład um, oddałam, e, oddałam V koleżance, e, Jina oddałam koleżance, bo po prostu stwierdziłam, że nie zbieram, jest bez sensu, żeby tak u mnie leżał, a u nich skoro one ich biasują, więc tak to wyszło. E, tutaj mam już personę, personę, cztery karty z persony, tak, dobrze pamiętam, tak. No a tutaj są oczywiście z gry, z tego B T S World, um, no. I to właściwie na tyle. To są wszystkie moje karty z B T S. A, przepraszam, mam jeszcze taką kartę specjalną.
Która jest taka karta, która jest kartą trzy D. O. I trafiłam ją w albumie Love Yourself Answer. Także o, ona tak wygląda. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Ona jest taka trzy D. No, a te karty tutaj, no to one już nie są takie karty z albumów, to są po prostu karty, które kupiłam, jak byłam na koncercie B T S w Paryżu. Także te wszystkie, one są prześliczne w ogóle. No ale one już nie są z albumów. Tak. One już nie są, te też nie. <laughs> No a tutaj jeszcze mam na, na końcu mam yy, Ateez, ale też nie są karty oryginalne. A jeszcze Wam nie pokazałam, bo tutaj mam jeszcze dwie pocztóweczki japońskie z Hongjoongiem. O. O, i one są oryginalne, tylko że one są pocztówkami, więc nie mam na razie tych takich e, koszulek właśnie na pocztówki, ale będę miała. No dobra. No dobra, okej, kochani, więc pokazałam Wam już wszystkie karty, które posiadałam. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał, że dobrze wszystko widzieliście, bo naprawdę ciężko było mi bardzo ustawić tą kamerę i to wszystko, żebyście dobrze widzieli, ale mam nadzieję, że tak. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach tutaj na YouTubie, na Instagramie też jestem dostępna. Tam jestem dostępna non-stop, <laughs> bo już Wam wielokrotnie mówiłam, że Instagram to jest mój ulubiony, yy, moje ulubione uzależnienie, więc tam też możecie do mnie pisać. I segregator możecie kupić jakikolwiek, byle byłby w rozmiarze A cztery. Natomiast koszulki kupicie na Allegro, całą taką wielką paczkę kupiłam na Allegro, to było ich jeszcze więcej, ja wykorzystałam już do tego albumu. Kupiłam, słuchajcie, chyba za piętnaście złotych, razem z wysyłką wyszło mi tak około dwadzieścia złotych, więc bardzo się opłaca, bo yy, wiem, że na K-popowo też mają, ale no tam za jedną koszulkę chyba cztery złote, więc no nie za bardzo się opłaca. E, no, <laughs> więc tak to wygląda. Tak wyglądał mój cały albumik. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Napiszcie koniecznie, co sądzicie w komentarzu.
Kochani, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że moja kolekcja kart się Wam podobała. Napiszcie mi koniecznie, co sądzicie i napiszcie mi, czy Wy jakieś karty zbieracie innych zespołów, um, czy byście może chcieli zacząć zbierać. Także czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym moim filmiku. Pa, pa!